Cześć, nazywam się Karolina, a to jest mój podcast Na Portugalskiej Fali. Miejsce, w którym opowiadam o nauce języka portugalskiego i o moim życiu w północnej Portugalii. Witam Cię serdecznie w trzecim odcinku mojego podcastu i jednocześnie życzę Ci wszystkiego najlepszego w nowym roku. Jak to mówią Portugalczycy, Ano Novo, Vida Nova, czyli nowy rok, nowe życie. A jeśli chodzi o mnie, to ta liczba 2025 ma w sobie coś wyjątkowego. Dlaczego? Sama nie wiem, ale czuję, że ten rok będzie mesmo, mesmo fixe, czyli naprawdę fajny. Mój początek roku nie był może aż tak ekscytujący, ponieważ po świętach postanowiłam wyrwać ostatnią ósemkę, czyli tirar o dente do siso. Tirar o dente do siso. Ale teraz, już w trzecim tygodniu stycznia, czuję, że mam pełno energii do pracy, nauki i realizacji wszystkich rzeczy, które zapisałam na mojej liście celów na ten nowy rok. Dlatego dzisiaj porozmawiamy o postanowieniach noworocznych, oczywiście po portugalsku. Chcę, żebyś miała okazję nie tylko posłuchać, ale też zapisać swoje plany i marzenia w tym pięknym języku. Co ty na to? Gotowy? Gotowa? No to zaczynamy. Zanim jednak przejdziemy do postanowień, chciałabym Ci opowiedzieć o kilku portugalskich tradycjach, które Portugalczycy pielęgnują w Sylwestra, czyli 31 grudnia. Sylwester w Portugalii to bardzo ważny moment, który Portugalczycy spędzają głównie w gronie rodziny lub przyjaciół w domowej atmosferze. Często to spotkania przy stole u siebie w domu lub u znajomych z dobrą kolacją. Obowiązkowo pojawiają się na stole krewetki, camarão, camarão. Jednak nie brakuje też osób, które wybierają bardziej imprezowy sposób spędzania tej nocy. Wtedy wybierają się do centrów miast, gdzie odbywają się koncerty na świeżym powietrzu, albo idą na zorganizowane zabawy w restauracjach, zajazdach czy na przykład dyskotekach. Bez względu na to, gdzie się znajdują, najważniejsze jest jedno: radosne pożegnanie starego roku i powitanie nowego. Nie wiem, czy wiesz, ale jedną z najciekawszych portugalskich tradycji sylwestrowych jest zjedzenie 12 rodzynek. Po jednej na każdy nadchodzący miesiąc. To gest, który ma przynieść szczęście i pomyślność na cały rok.
Kolejnym sylwestrowym zwyczajem w Portugalii jest tradycja dotycząca, uwaga, bielizny, a konkretnie jej koloru. W noc sylwestrową Portugalczycy zakładają niebieską bieliznę, wierząc, że przynosi ona szczęście oraz otwiera drzwi do pozytywnych zmian w nadchodzącym roku. A to jeszcze nie koniec, istnieje też zabawny zwyczaj związany z banknotem, na przykład 50 euro. Otóż Portugalczycy wkładają go do tylnej kieszonki spodni i stają na krześle, wierząc, że takie działanie przyniesie im finansowy sukces w nadchodzących miesiącach. Cóż, kto nie chciałby zacząć nowego roku z odrobiną szczęścia i pieniędzy, prawda? A teraz przechodzimy do drugiej, bardziej gramatyczno-leksykalnej części podcastu. Dziś skupimy się na czasownikach, uwaga, w bezokoliczniku, czyli na formach, które nie odmieniają się przez osobę. W języku portugalskim czasowniki w bezokoliczniku kończą się na ar, er lub ir i to właśnie te końcówki pozwalają rozpoznać, że mamy do czynienia z czasownikiem, a nie z przymiotnikiem czy rzeczownikiem. Ok? Mam dla Ciebie 12 czasowników, ponieważ jak dobrze wiesz, mamy 12 miesięcy w roku, a te czasowniki będą idealnie pasować do wyrażania postanowień noworocznych. Dzięki nim nie tylko będziesz mógł, mogła wyrazić swoje cele i marzenia na nadchodzący rok, ale także poszerzyć swoje słownictwo w języku portugalskim. Pierwszy czasownik, od którego zaczynamy, to czytać. W języku portugalskim ler, ler. I na przykład dodaję do tego dopełnienie mais livros, czyli więcej książek. Całe wyrażenie będzie brzmiało ler mais livros, ler mais livros, czyli czytać więcej książek. Drugi czasownik to czasownik ćwiczyć, czyli w języku portugalskim treinar, treinar. I dodaję do tego dopełnienie duas vezes por semana. Duas vezes por semana. Całe wyrażenie brzmi treinar duas vezes por semana, co znaczy ćwiczyć dwa razy w tygodniu.
Trzeci czasownik na liście to czasownik deixar. Deixar. Dzisiaj połączę go z przyimkiem de. Deixar de, który będzie znaczył przestać coś robić lub rzucić. Na przykład deixar de comer doces będzie znaczyło przestać jeść słodycze. Natomiast deixar de fumar będzie znaczyło rzucić palenie. Czwarty czasownik to czasownik oszczędzać. Poupar. Poupar. Na przykład dinheiro. Poupar dinheiro nic innego jak oszczędzać pieniądze. Piąty czasownik to czasownik podróżować. Viajar. Viajar. Szósty czasownik na liście to nauczyć się czegoś. Na przykład zaraz będziemy mówić o nauce nowego języka. Nauczyć się w języku portugalskim to aprender. Aprender. Na przykład aprender uma nova língua. Na przykład espanhol, italiano, chinês, japonês, a może nawet português, czyli nauczyć się nowego języka. Espanhol, jak nazwa wskazuje, może podejrzewasz, hiszpańskiego. Italiano, włoskiego, chinês, chińskiego, japonês, japońskiego, a może nawet português, czyli portugalskiego. Siódmy czasownik na liście to schudnąć lub zrzucić kilka kilogramów. Perder, perder i dołączamy do tego peso. Perder peso, czyli schudnąć, zrzucić kilka kilogramów. Ósmy czasownik to czasownik pić. Beber, beber. Na przykład mais água, menos café. Beber mais água, czyli pić więcej wody, i beber menos café, czyli pić mniej kawy. Dziewiąty czasownik na liście to spać. W języku portugalskim dormir, dormir. I możemy połączyć go z mais lub menos. Dormir mais, czyli spać więcej, i dormir menos, czyli spać mniej.
Dziesiąty czasownik to czasownik, który znaczy poznawać, na przykład nowe osoby. Poznawać w języku portugalskim to conhecer. Conhecer. I na przykład conhecer pessoas novas to nic innego jak poznawać nowe osoby. Przedostatni czasownik na naszej liście, czyli 11., to czasownik jeść w języku portugalskim comer. Comer. Na przykład comer mais frutas lub comer mais legumes. Frutas to owoce, legumes warzywa, czyli jeść więcej owoców i warzyw. Ostatni czasownik na naszej liście to czasownik kontynuować. W języku portugalskim continuar. Continuar. Połączę go z przyimkiem a i po tym wyrażeniu continuar a wstawimy bezokolicznik. W ten sposób będziemy mówić o tym, że chcemy coś kontynuować, robić nadal, tak? A więc na przykład continuar a estudar português, czyli kontynuować naukę języka portugalskiego. A więc mamy 12 czasowników, które teraz przypiszemy do każdej z grup koniugacyjnych. Zaczniemy od pierwszej grupy koniugacyjnej, czyli czasowników zakończonych na ar. W tej grupie mamy czasowniki treinar, trenować, deixar, rzucić, przestać coś robić, poupar, oszczędzać, viajar, podróżować, continuar, kontynuować. Druga grupa koniugacyjna to czasowniki zakończone na r. Ler, czytać, aprender, uczyć się, perder, gubić, tracić. My akurat ten czasownik połączyliśmy z peso, czyli wyrażenie perder peso znaczyło schudnąć, tak, rzucić kilka kilogramów. Kolejny czasownik to conhecer, czyli poznawać, na przykład nowe osoby. Kolejny czasownik zakończony na r to beber, pić. I ostatni comer, czyli jeść.
I ostatnia, trzecia grupa koniugacyjna to czasowniki zakończone na ir. I dziś poznajesz bardzo ważny czasownik dormir, czyli spać. Podsumowując temat czasowników, pamiętaj, że w języku portugalskim wyróżniamy trzy główne grupy koniugacyjne. Czasowniki zakończone na ar, er oraz ir. Każda z tych grup ma swoje zasady odmiany, które warto opanować, aby swobodnie posługiwać się językiem w różnych czasach i formach. Dzięki temu łatwiej będzie Ci tworzyć zdania i wyrażać swoje postanowienia. Przechodzimy teraz do przedostatniej części podcastu, części praktycznej. Chciałabym pokazać Ci 5 czasowników, które wyrażają chęć, potrzebę lub zamiar. Będą to czasowniki, które odmienimy w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Oto one. Quero, ja chcę. Preciso de, ja potrzebuję. Tenho de, ja muszę. Gostava de, ja chciałabym. I ostatni vou, ja zamierzam. Powtórzę jeszcze raz. Quero, chcę. Preciso de, potrzebuję. Tenho de, muszę. Gostava de, chciałabym. Vou, zamierzam. Teraz uwaga! Po tych odmienionych czasownikach w pierwszej osobie ja, eu, możemy dodać kolejny czasownik, ale, i to jest ważne, w formie bezokolicznika. W portugalskim zasada jest taka sama jak w języku polskim. Na przykład, ja chcę podróżować. Powiem to w języku portugalskim. Eu quero viajar. Eu quero viajar. W tym zdaniu czasownik quero jest odmieniony w pierwszej osobie, ale viajar, czyli podróżować, jest w formie bezokolicznika. Mam nadzieję, że udało Ci się to zrozumieć, ale jeśli nie, to podam jeszcze jeden przykład. Muszę oszczędzać pieniądze. Jak powiedziałbyś to po portugalsku? Może już wiesz? Tenho de poupar dinheiro. Tenho de poupar dinheiro. Dokładnie tak. W tym przypadku użyłam czasownika ter, który łączy się z przyimkiem de, a następnie dodałam czasownik w bezokoliczniku poupar, oszczędzać. I wyszło z tego zdanie tenho de poupar dinheiro.
Super, mam nadzieję, że już wszystko zrozumiałeś, zrozumiałaś i możemy przechodzić do ostatniej części podcastu. Będzie ona polegała na zapisaniu lub głośnym wypowiedzeniu moich postanowień noworocznych, ok? Będzie ich 5, a w każdym z nich użyję czasowniki, które wyrażają chęć, potrzebę lub zamiar. Gotowy? Gotowa? To zaczynamy. Moje pierwsze postanowienie noworoczne to chcę trenować 2 razy w tygodniu. Chcę trenować 2 razy w tygodniu. Jak to powiem? Zastanów się. Quero treinar duas vezes por semana. Quero treinar duas vezes por semana. Moje drugie postanowienie noworoczne to chciałabym nauczyć się nowego języka. Chciałabym nauczyć się nowego języka. Zastanów się, jak to powiedzieć. Gostava de aprender uma nova língua. Gostava de aprender uma nova língua. Marzy mi się nauka języka włoskiego. Już kiedyś próbowałam, ale wtedy zdecydowałam się na portugalski, więc włoski musiał poczekać. Może w tym roku uda mi się do niego wrócić. Kto wie, zobaczymy. Moje trzecie postanowienie noworoczne to potrzebuję pić więcej wody i jeść mniej słodyczy. Potrzebuję pić więcej wody i jeść mniej słodyczy. Spróbuj to przetłumaczyć. Preciso de beber mais água e comer menos doces. Preciso de beber mais água e comer menos doces. Moje czwarte postanowienie noworoczne to muszę jeść więcej warzyw i owoców. Muszę jeść więcej warzyw i owoców. Zastanów się, jak to powiedzieć. Tenho de comer mais frutas e legumes. Tenho de comer mais frutas e legumes. I moje piąte i ostatnie postanowienie noworoczne. Zamierzam podróżować i poznawać nowe osoby. Zamierzam podróżować i poznawać nowe osoby. Spróbuj to powiedzieć po portugalsku.
Vou viajar e conhecer pessoas novas. Vou viajar e conhecer pessoas novas. A więc udało Ci się przetłumaczyć moje postanowienia noworoczne. Teraz pora na Ciebie. Zastanów się, co chciałbyś, chciałabyś, chcesz, zamierzasz, potrzebujesz lub musisz zrobić w 2025 roku. Podziel się swoimi postanowieniami w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa, co Cię czeka w nowym roku. Pamiętaj, aby marzenia się spełniły, trzeba je zapisać i zagryźć rodzynkiem. Żartuję oczywiście, ale zapisać myślę, że warto. Na dzisiaj to już wszystko. Muito obrigada. Pamiętaj, że wszystkie kluczowe wyrażenia w języku portugalskim wraz z tłumaczeniem na język polski znajdziesz w darmowym PDF-ie, który przygotowałam specjalnie dla Ciebie. Możesz go pobrać, klikając w link w opisie podcastu. Na zakończenie tego odcinka chciałabym Ci serdecznie podziękować za wysłuchanie i zaprosić Cię do subskrybowania mojego podcastu, abyś nie przegapił, przegapiła żadnego odcinka. Wierzę, że ta podróż będzie dla Ciebie inspirująca i pełna nowych odkryć. Mam nadzieję, że będziesz ze mną na tej portugalskiej fali. Até a próxima! Adeus! Muito obrigada. Dzięki za wysłuchanie i serdecznie zapraszam do kolejnego odcinka.